Witam bardzo serdecznie na dzisiejszym święcie, gdzie w poczet uczniów szkoły i ogniska przyjmiemy uczniów klas pierwszych. Jest to dla, dla Was na pewno dzień wyjątkowy, a ukoronowaniem dzisiejszego dnia będzie przyjęcie przez Was ślubowania, pamiątkowe dyplomy i małe upominki. I poproszę na scenę uczniów ogniska baletowego. Od tych uczniów. My, uczniowie ogniska,
My uczniowie ogniska.
tak, i swoją postawą, nauką i zachowaniem godnie reprezentować będziemy placówkę. Ślub. Ślubuję. Tak. Będę godnie reprezentować placówkę podczas uroczystości. Ślubuję. Ślubuję. Tak. Szanować swoich nauczycieli, pracowników, rodziców oraz być dobrym kolegą i koleżanką. Swoim zachowaniem sprawiać radość rodzicom i nauczycielom. Ślubuję. Przyjmuję Cię w poczet uczniów. Przyjmuję Cię w poczet uczniów. Na pamiątkę tej chwili są dla Was dyplomy pasowania na ucznia i poproszę. Tylko tak, żeby buźka była widać. Nie wiem. Dziękuję, proszę usiąść. Na scenę zapraszam uczniów cyklu sześcioletniego Szkoły Muzycznej. Swoją postawą, nauką i zachowaniem godnie reprezentować swoją szkołę. Ślub. Szanować sztandar szkoły i jego patrona. Godnie reprezentować szkołę podczas uroczystości. Szanować swoich nauczycieli, pracowników, rodziców i być dobrym kolegą. Swoim zachowaniem sprawiać radość rodzicom i nauczycielom. Przyjmuję Cię w poczet uczniów. Kaja Włodarkiewicz. Dyplom i dziękujemy. Swoją postawą, nauką i zachowaniem godnie reprezentować swoją szkołę.
Szanować sztandar szkoły i patrona.
Ślubujemy.
Godnie reprezentować szkołę podczas uroczystości.
Ślubujemy.
Szanować swoich nauczycieli, pracowników, rodziców i być dobrym kolegą.
Ślubujemy.
Swoim zachowaniem sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Ślubujemy.
Dziękuję. Sztandar zostań. Przepuścicie mnie jako Nikola Lesner. Proszę bardzo. Dzień Edukacji to święto wszystkich nauczycieli i pracowników, którzy stoją u boku młodego pokolenia. Pozwólcie, że zwrócę się do Was tymi słowami. Nauczycielom, pracownikom życzę takich myśli i marzeń, które dają się urzeczywistnić, pięknych pomysłów, które podszeptuje serce, cierpliwości i wrażliwości, aby kształcenie młodych ludzi zrodziło wiele szlachetnych owoców. Tego Wam życzę z całego serca.
Pani dyrektor, szanowne grono pedagogiczne, drodzy rodzice, kochane dzieci. No dzisiaj szczególnie w pierwszej kolejności do dzieci bym chciał się zwrócić, bo to jest też wasze święto. W tym dniu jesteście przyjęci w poczet tej szkoły. Powiem tak, chodzić do szkoły jakiejś tam, to wszyscy chodzą. Chodzić do szkoły tej, to jest zaszczyt. I szczególne gratulacje dla was, że chcecie chodzić do tej szkoły, tu się kształcić. To jest właściwie święto, tak dzisiaj, dzisiaj się zastanawiałem nad istotą tego święta. To jest święto chyba nas wszystkich. Bo któż z nas nie pracuje w edukacji albo nie jest edukowany? Rodzice, my w nadzorze, dzieci są edukowane, a więc chyba wszyscy. Ale zgodnie z tym, co to święto wyrażało kiedyś, Dzień Nauczyciela, to nauczyciele przede wszystkim w pierwszej kolejności zasługują na słowa uznania za trud pracy, trudnej pracy. Starosta Pucki również ufundował nagrodę dla pani dyrektor z okazji Dnia Edukacji Narodowej w uznaniu wyróżniających wyników pracy organizacyjnej, dydaktycznej, opiekuńczej i wychowawczej. Życzę, by każdy kolejny dzień przynosił wiele radości i satysfakcji w życiu osobistym i zawodowym. Starosta Pucki Wojciech Leszczyk.
Pani Pani dyrektor, dla wszystkich nauczycieli z okazji Dnia Nauczyciela.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, w tym momencie jako rodzic przede wszystkim, a może później jako nauczyciel wraz z kolegą, z którym już jesteśmy kilka lat w zarządzie naszej Rady Rodziców, chcieliśmy złożyć wszystkim pracownikom szkoły najserdeczniejsze życzenia, a także naszym uczniom. Tak jak pan wicestarosta powiedział, bo to jest też ich święto. Dzisiaj ślubowali tutaj, że będą uczniami naszej szkoły, będą uczyć się w naszej szkole. Dlatego pozwólcie Państwo, że wszystkim dzisiaj złożymy życzenia. No i samych dobrych dni, owocnej pracy wszystkim nauczycielom i naszym kochanym paniom z naszej administracji i naszym panom, naszemu panu Janowi, naszemu głównemu księgowego, księgowemu, jak to nazywamy go. Składamy najserdeczniejsze życzenia. I jeszcze mamy też od rodziców taki tutaj prezent w postaci tego pięknego naszego polskiego bukietu chryzantem i polskich dyń. To ma być taki symbol jesieni i poprosimy panią dyrektor, aby pozwoliła nam postawić przed budynkiem, przed wejściem do szkoły ten kosz, aby umilał nam tutaj wejście do szkoły i żeby przypominał wszystkim naszą polską piękną jesień.
Wejście
I prosimy. Dziękuję.
Pozwólcie Państwo, że ten bukiet, który wręczyła mi przewodnicząca Rady Rodziców, przekażę na ręce osoby, która założyła to szkolnictwo. Mam tu na myśli pana Romka Łukowicza. To dzięki panu my jesteśmy cały czas i trwamy. Sztandar wyprowadzić.
Dzień dobry. W imieniu wszystkich uczniów mam niezwykłą przyjemność powitać Państwa na dzisiejszej uroczystości z okazji Święta Edukacji Narodowej. Witam więc nauczycieli i wszystkich pracowników szkoły i administracji.
Serdecznie witamy zaproszonych gości i przyjaciół naszej szkoły. Mamy nadzieję, że wspólnie spędzone chwile będą dla Państwa miłym upominkiem. Zapraszamy.